Witajcie, z tej strony Materiał. Witam was w kolejnym wyścigu w AI Championship. Witam was na Grand Prix Francji. Jest to legendarny tor, na którym rozbywa się legendarne wyścigi wyścigów 24-godzinnych Le Mans. No i dobra, przejdźmy może do kwalifikacji, które wyglądały dość ciekawie, bo Wiktor Sowa, kierowca Toyoty, zaczyna nam z pole position, na drugim miejscu Pelbogin, który bardzo liczy na zwycięstwo, już bardzo mówi, że chce wygrać ten wyścig i Francja byłaby idealnym dla niego sytuacją. Jest to domowy wyścig dla jego zespołu. Trzeci jest Kamix, podium w poprzednim wyścigu. Bardzo dobre akurat trzecie miejsce, też zaczyna tu z trzeciego miejsca. No i cóż, może zobaczymy. Rejfa czwarty. Jego kolega z zespołu poprzedni, właśnie Kepsik, udało mu się zdobyć bardzo wysoką piątą pozycję. Teraz jak widzimy Super Oguri, znaczy Aguri, <laughs> co lubię tak żartować, zaczyna nam z pozycji numer czwartej. Piąty jest Barty, który też ma bardzo wysoki wynik i teraz dzisiaj też ma dużą szansę. Szósty jest Quench, więc całkiem niedaleko już trzecia linia, ale szansa na dobry wynik jest. Siódmy jest Adwe, ósmy jest Eripipa, dziewiąty Kappa Cox, który jak widzę idzie tą siłą, którą pozyskał z poprzedniego wyściga i kwalifikuje się po raz kolejny w pierwszej dziesiątce. Możliwe, że będą kolejne punkty dla Hondy. I pierwszą dziesiątkę kończy nam Konrad N. Za pierwszą dziesiątką właśnie mamy dwóch kierowców McLarena, Power i Shy. Później Selektor, Gelson, Aero, Krzysiu 123, Nosacz, Sawik, Kepsik, Wojtek, Tygrys, Sylwek, Robert Kubica, no i mój bot, więc przejdźmy może do wyścigu. Więc dobra, ustawię tylko kamerę jakąś i proszę Państwa, światła zgasły i wyścig o Grand Prix Francji się nam rozpoczął. Bardzo agresywny start ze strony Nerefy, jest już na pozycji numer 3. Kierowcy jadą w koło, w koło i Belbogin chyba wygrywa start, chociaż tu bardzo kierowcy bardzo nierówno. Oj, tu już leci nam jakieś przednie skrzydło, tutaj nie wiem, czy to był samochód. Który z kierowców ma problem? Jest to Konrad N. Kappa Cox za nim utknął i tak samo widzę Krzysiu 123. Nie jest to dobra sytuacja dla tych dwóch kierowców. Oj, tutaj duże zamieszanie na starcie. No i Wiktor Sowa wygrywa nam start. Drugi właśnie jest Pelbogin, a Konrad N już Tutaj próbuję zabić swojego bolida, ale ten chce cały czas jeździć. Dobra. Jest już całkiem daleko, ma uszkodzony sprzęt, możliwe, że nie będzie przeszkadzał, wyłączyłem. Ale tu proszę Państwa, Pelbogin próba ataku. No i tutaj Kamix wyprzedza nam Pelbogina, no niestety dramat kierowcy Renault. No i cóż, Wiktor Sowa prowadzi. Drugi jest właśnie Kamix, trzeci Rejfa, chociaż tutaj jest to drag race, można powiedzieć, z rzeczy samej, bo Rejfa i znaczy Pelbogin. Trochę mi się pomieszało i teraz Pelbogin wykorzystuje chyba slipstream od Kamixa, ale to Rejfa będzie miał lepszą pozycję, chociaż Pelbogin próbuje, ale traci pozycję numer drugą i to jest dla niego kiepski start, bo zamiast bycie drugim walki o prowadzenie jest czwarty. No to spójrzmy, A2, piąty jest Barty, który też chce zaraz wyprzedzić Pelbogina, kierowca BMW bardzo ambitny. Tutaj mamy jakieś dziwne sytuacje związane z teksturami toru. No i coś, nic nie zrobię z tego powodu. Tutaj z tyłu też mamy walkę. Pelbogin, ależ traci, masakra. Bardzo kiepski start, już jest na pozycji numer 5 i zaraz straci nam na rzecz A2 pozycję. I tak już jest szósty, zaraz może i będzie siódmy. Airbipa w ogóle. On nie ma punktów nadal i teraz jest w dużej, ma dużą szansę na punkty. No i proszę Państwa, Pelbogin bardzo traci dramatyczny start tego kierowcy. Pelbogin już jest ósmy, ojeju. Dramat kierowcy, ale tu zobaczmy, Rejfa wyprzedza nam Wiktora Sowę. Tutaj chyba wykorzystał walkę Kamiksa i właśnie Wiktora i proszę Państwa, Rejfa obejmuje nam prowadzenie, znaczy chciałem powiedzieć BMW, ale to jest Super Oguri, prowadzi nam wyścig. I tutaj Adwe walczy z Eripipą pozycji numer 5. Ależ walka tutaj nam się zrobiła pomiędzy tymi kierowcami. Tam z tyłu jeszcze Shai, jeszcze Pelbogin, tam też z tyłu chciałby odzyskać te wszystkie pozycje. No niestety dla niego to jest dramatyczna sytuacja. Tutaj zobaczmy, Kappa Cox jak na razie poza punktami. Widzimy, walczy z Krzysiem 1, 2, 3. Oj, tu proszę Państwa, jakiś McLaren odleciał. McLarena widziałem, który poleciał poza tor. Tylko kto to był? To był chyba Power, jak nie mylę. I Kappa Cox, nie! Proszę Państwa, Kappa Cox. To się nazywa mieć nieszczęście, Kappa Cox. Oj, tutaj już mamy rozwiązanie zagadki. Kierowca Power wyeliminował nam Kappa Coxa z zabawy.
Kappa Cox będzie musiał przejechać całe krążenie bez tylniego, przedniego spoilera. To jest dramat kierowcy Hondy i to jest brak szans na jakiekolwiek punkty. Tutaj widzimy zjazd Konrada z alei serwisowej. Tutaj postaram się może unicestwić mojego jakiegoś bota. I tu, proszę Państwa, mamy pojedynek trochę taki japoński. Toyota kontra Super Aguri, dwa japońskie zespoły. Biją się teraz we Francji na torze Lascaret. Za nimi jadą BMki, czyli właśnie Kamix i Barty. Bardzo dobre wyścigi ostatnio mają. No i tutaj Adwe piąty, który teraz będzie musiał się postarać i wybronić przed Szajem. Szaj w poprzednim wyścigu zdobył punkty, tak, udało mu się zdobyć punkty. No jest daleko poza walką o tytuł mistrzowski. No w poprzednim sezonie był w stanie walczyć, a teraz zyskuje na pozycję numer 5. Teraz chciałbym... O, dobra, mój bot nadal nie ogarnia. Wyjechał poza trasę. Ciekawe. I cyk, zobaczmy. Wiktor Sowa wyprzedził nam Rejfę. Tak to się stało, proszę Państwa. Wiktor Sowa obejmuje nam prowadzenie. Ależ ładny manewr przy tych szykanach na tej długiej prostej, które bardzo benefitują prototypy w czasie wyścigów długodystansowych. No i tutaj oczywiście Konrad, poza już można powiedzieć wyścigiem, musiałby liczyć na cud. Tak samo Kappa Cox, który jeszcze jakimś cudem próbuje wykorzystać przewagę braku tylniego docisku na tych długich prostych, ale to mu nic nie da. Zobaczmy, Pelbogin atakuje Adwę. I to możliwe być szansa na wyprzedzenie kierowcy Renault. I tak się staje. Zyskuje nam pozycję numer 7. A tu, proszę Państwa, Wiktor Sowa, ależ pozycji stracił dużo. Zobaczmy, co BMW zrobiło, żeby wyprzedzić w dwójkę. Bardzo blisko siebie kierowcy BMW dzisiaj jadą. I tutaj, proszę Państwa, Kamik wyprzedza i tu Barty bardzo blisko wypadku. Wiktor no, musiał chyba trochę odpuścić, żeby nie skończyło się to dla niego tragiczną sytuację. I BMW na drugim, trzecim miejscu został im jeszcze tylko Rejfa, żeby zdobyć maksymalną ilość punktów. Jak na razie w tym sezonie udało się to tylko jednemu zespołowi, jest to właśnie Toyota, która już chyba trochę zipie po tym bardzo mocnym początku. Tu Barty, proszę Państwa, wyprzedza. Barty możliwe ze szansą na wygraną, ależ tu Barty przyblokował swojego kolegę z zespołu.
I bardzo mądrze się broni. I teraz zobaczymy, bo widzimy, jak odstaje, czyżby BMW, które widać, że panuje harmonia w tym zespole, jakoś sobie pomagało, czyżby Kamix trochę zwolnił tempa, żeby pomóc swojemu koledze zespołu, ale chyba za bardzo zwolnił, bo Kamix musi się teraz bronić, chociaż tam z tyłu będzie miał teraz Wiktor Sowa problem, a tym problemem jest szary McLaren. I cóż, tu mój bot nadal jedzie jakimś cudem. Nie wiem, co mogę zrobić, żeby go zniszczyć. Może teraz spróbuję. Jest długa szykana, może w coś uderzy. I dasz radę. Jest, udało się. Dobra, udało mi się wyeliminować. Rejfa prowadzi. Tu oj, Szaj, ależ blisko trawy. Tutaj atakuje nam Wiktora Sowę. Tu Kamix wraca do zabawy. Jednak nie ma żadnego tutaj team order ze strony BMW, tak jak wcześniej sugerowałem. Tutaj mój bot leży na tej szykanie. Czeka, aż w końcu go zabiorą porządkowi. Rejfa jedzie tak na spokojnie, nie, próbuje wykorzystać sytuację. Nie jestem pewien, czy w ogóle stał na podium Rejfa. Zaraz to na szybko sprawdzę na mojej tabelce. Naszej tabelce, więc... Okej, właśnie widzę, że Eri Pipa wypatrzył, że nagrywam wyścig, <laughs> więc ciekawa sytuacja. Oj, tam z tyłu spójrzmy. No, Sundajski się nam wycofał. To jest ciekawa sytuacja. Co się stało z kierowcą Toyoty? No niestety nasz były lider miał jakiś kłopot. Tutaj zobaczmy, tutaj chyba sprawdzał, czy kierownica działała. No i tutaj był atak na Powera, a jednak nie, ta tarka go załatwiła i wypadł nam poza trasę. Próbując szybko wrócić, niestety skończył nam tą swoje wyścig. I tu Aero poza trasą wyścigu. No zobaczmy, co tu się stało z kierowcą Torro Rosso, którzy nie mają za dużo szczęścia. Chyba próbował i nie wyhamował. Chociaż nie, uderzył nam Wojtka Tygrysa i zrobił spinale. I tu oj, ależ blisko sytuacji. Oj, Ferrari bardzo słabe wyścigi mają teraz w tym momencie. Przejdźmy może do początku stawki. Szaj! Zobaczmy Szaja, wyprzedził nam Kamiksa. I teraz będzie nam wyprzedzał Bartiego, chociaż nie w tym miejscu, nie ma szans. Rejfa chyba będzie miał problem, bo Szaj chce wygrać wyścig. On nie wygrał jeszcze żadnego wyścigu.
No i cóż, zobaczmy, właśnie będę patrzył na Rejfę, czy punkty zdobył. Zdobył tylko punkty w czasie Grand Prix San Marino, więc dla niego to by była bardzo duża, pokaźna ilość punktów, która pozwoliłaby mu podgonić przód stawki. Tak samo przydałoby to się na 100% Szajowi. No i Barty, który no całkiem już też niedaleko przoda stawki, ale też to jest już nawet można powiedzieć walka o pozycję, bo koło siebie akurat są w klasyfikacji generalnej, taka ciekawostka. No i cóż, spójrzmy z tyłu, popatrzmy, bo tutaj jak na razie trochę ze sobą walczą. Wiktor Sowa kontra PL Bogin. PL Bogin jak na razie no bez tempa, oj, PL Bogina uderza Żelson. Żelson poza walką o punkty, no i niestety Żelson będzie w dramatycznej sytuacji, Quench to jeszcze jakoś wykorzystuje, oj, Żelson bardzo blisko zrobienie spinu i Quench i Bogin są w pozycjach oczywiście punktowych. I tu zobaczmy, PL Bogin walczy nam teraz walczy nam o pozycję numer 7, 6. I czy mu wyjdzie? Jednak nie, Wiktor Sowa zamyka mu drogę, on też zaczynał bardzo wysoko, lecz jak sami możecie zauważyć, nie tylko wysoka pozycja się liczy w AI Championship. I tu zobaczmy, ale tutaj spójrzmy, Shai będzie atakował nam prowadzenie wyścigu i Shai, proszę państwa, Shai jest pierwszy. Zaczynał on chyba 12, jak dobrze pamiętam, chociaż tu jeszcze Rejfa się broni za wszelką cenę, lecz niestety nie wychodzi mu to tak dobrze, żeby schować Shaia z tyłu za siebie. Zostało Shaiowi 5 minut, żeby się utrzymać, ale tu spójrzmy jeszcze Barty i zaraz możliwe, że Kamix wyprzedzi tu Eri Pipa, jakby go popchnął, żeby mu pomóc w obronie przed BMW i tu kontakt Kamix strasznie przyblokowany przez tego. No Eri Pipa też jedzie po swoje pierwsze punkty. W poprzednim wyścigu był to Kappa Cox, teraz będzie to Eri Pipa. No został jeszcze tylko jeden kierowca bez punktów i jest to Wojtek Tygrys, ale on jest bardzo daleko, jest w kanapce Ferrari. I tu spójrzmy, Pelbogin jest pod presją swojego kolegi z zespołu, czyli właśnie Quencha, chociaż on sam teraz atakuje Wiktora Sowę, no. Teraz długa prosta, bardzo liczy się, żeby dobrze się ustawić, by mieć dobry setup na tą długą prostę i żeby też przy odrobinie szczęścia złapać jakiegoś slipstreama, ale tu spójrzmy do przodu. O nie, Eri Pipa, proszę państwa, Eri Pipa! Poza wyścigiem, poza szansą o punkty. Eri Pipa spada nam i kierowca, i Adwe zyskuje nam jako szczęśliwy pozycję.
Kappa Cox, myślałem, że już się wycofał. A tu Eri, a to Eri Pipa to bez punktów, oczywiście. Bardzo słaba sytuacja. I Barty, proszę państwa, Barty obejmuje prowadzenie w wyścigu o Grand Prix Francji. Zobaczmy, jak Barty wykorzystał sytuację. Wykorzystał slipstream ze strony od Shaia, no i był na lepszej pozycji i wyprzedził nam kierowcę McLarena. A tam z tyłu jeszcze Kamix będzie chciał zaatakować Shaia. Zaraz zobaczymy, czy Shai wróci nam pozycję do zwycięstwa, bo jeszcze na podium Shai nie stawał, ale jest bardzo, bardzo blisko. Tutaj BMW ma bardzo dużą szansę, jeśli chodzi nawet o dublet. I tu zobaczmy, Shai próbuje. Tu Barty przyblokował Kamixa, oj, coś, z jakiś problem z tego sytuacją. Dostałem SMS-a o nauce jazdy o 12, że się lekcje zaczynają. Dlatego przepraszam za telefon i spójrzmy, ależ walka. Barty nadal prowadzi, ale Shai, tu Rejfa wyprzedził nam Kamixa przy okazji. Tutaj ta czwórka walczy i Shai atakuje, Shai atakuje, proszę państwa, i obejmuje nam po raz kolejny prowadzenie. 3 minuty już dla tych kierowców, ale tu Rejfa, Rejfa, proszę państwa, Rejfa chce wrócić po swoje prowadzenie, które trzymał bardzo długo, ale Shai bardzo bezpiecznie i ze spokojem, ale z tyłu wydawało mi się, że jedzie tak, to jest Force India, jest bez tylniego skrzydła. Musiało coś się stać dla niego, bardzo kiepska sytuacja. No Force India niestety nie mają za dużo szczęścia, no i został uderzony przez selektora Red Bulle. Bardzo lubią chyba brać na udział w kontaktach między kierowcami, no i to dwóch kierowców, którzy odpadają nam poza walki, ale tu z tyłu spójrzmy, Barty! Barty, proszę państwa, dramat kierowcy BMW! Gdzie jest Barty? Gdzie jest Barty? Ja szukam tutaj Bartiego. Nie mogę Bartiego znaleźć. Gdzie jest Barty? Proszę państwa, Barty! Spójrzmy, co się stało z Bartim, że skończył w dość spektakularny sposób. To była próba ataku na Rejfie, jak widzę. Oj, Rejfa też nam wypada z wyścigu, proszę państwa, ależ Barty, dramat kierowcy BMW. Widzę, niestety nie jesteśmy w stanie zobaczyć, ale mechanicy złapali się za głowę. I cóż, Sylwek jeszcze z dużą szansą Ferrari na punkty. I spójrzmy, Shai jedynie korzysta na tej sytuacji i I tyle. Bardzo dla niego szczęśliwa sytuacja. No tutaj będzie duże zamieszanie. Tutaj kierowcy Renault mogą walczyć nam o szansę o dobre punkty. Tutaj, proszę Państwa, Rejfa nadal bez zjazdu dalej serwisowej blokuje nam trochę kierowców. W szczególności Pelbogina, który za nim jedzie. O nie, Rejfa! Rejfa trochę nam pomógł i wypada już zupełnie. Bardzo niebezpieczna jazda jest bez tylniego skrzydła. A tu spójrzmy, czy komuś coś się stało. No, na szczęście nikomu nie widzę u nikogo żadnych uszkodzeń. Takich widocznych. Pewnie szefowie zespołów mają datę. Oczywiście Quench, jak widzimy, klasycznie okupuje nam piątą pozycję. Co by się działo, czy to Nordek, czy to Le Mans, czy to zupełnie inny tor, on zawsze będzie na piątej lub szóstej pozycji. To już jest jego chyba przekleństwo, ale można powiedzieć, że w dobrym sensie, bo to daje mu prowadzenie w klasyfikacji generalnej. I tu, o nie! Wiktor Sowa, proszę Państwa, Wiktor Sowa wypada nam z wyścigu. Coś się dzieje z kierowcami. Bardzo ładnie jechali przez te 13 minut, a teraz niestety kończy się ten przejazd tragicznie dla niego. No jest... Utknął i tu zobaczmy, czy tutaj, proszę Państwa... Oj! Wojtek Tygrys Wojtka Tygrysa przyblokował. Tutaj oczywiście Eri Pipa bez przedniego skrzydła. Czy Eri Pipa był bez przedniego skrzydła? Nie pamiętam sytuacji. Ale to jest chyba już długa jazda. Nie będę już przewijał dla was tego. Tu Power będzie chciał zaatakować Quencha. Quench. Jednak możliwe, że to jego <laughs> przeznaczenie w końcu zostanie złamane i zdobędzie swój najlepszy wynik w tym sezonie. Tu Kamix, który musi chronić honoru bmw. 18 punktów byłoby bardzo dobrym wynikiem. Zostało 26 sekund, to już jest ostatnie okrążenie. I Shai z bardzo dużą szansą na zwycięstwo w tym wyścigu. Zaczynał 12, więc będzie pierwszy. Tu chyba tutaj z tyłu jak na razie kierowcy nam się rozjechali. Oj, Krzysiu, proszę Państwa, Krzysiu 1, 2, 3 uszkodził nam przednie skrzydło. To musiało być któryś albo Renault, albo Ferrari. Któryś z tych dwóch kierowców miał tym... Oj, Pelbogin! Pelbogin też, proszę Państwa, Pelbogin. Niestety też poza szansą o punkty. Chociaż nie, to jeszcze ostatnie okrążenie, ale on będzie zjeżdżał. No niestety Ferrari, proszę Państwa, jadą, może nie są najszybsi na tempie, ale jadą bezbłędnie i wykorzystują sytuację.
jaka się dzieje na torze. I tu, proszę Państwa, Kamix przybliża nam się do Szaja. Było to, pamiętam, 2 sekundy, teraz 2,5 nawet, a teraz jest już półtorej. Zyskał nam ponad sekundę. Szaj jednak chyba trochę jedzie nam na zabezpieczenie się. Tu zobaczmy, Wojtek Tygrys jeszcze na szansę na punkty. Tu Wiktor oczywiście Sowa blokuje mu tą dostęp. No, Wojtek musiałby tylko co najwyżej wyprzedzić tych dwóch kierowców, co nie powinno być trudnym wyzwaniem. Ale jeszcze ma z tyłu Aero. I Aero prawie uderza tym przednim skrzydłem o tego. Tutaj zobaczmy, Kamix już coraz bliżej. Kamix jeszcze ma szansę. Chociaż nie, to już jest długa prosta. Szaj, proszę Państwa, odnosi zwycięstwo. Swoje pierwsze historyczne zwycięstwo w AI Championship. Na drugim miejscu Kamix. Trzeci jest właśnie Kepsik, czwarty Quench. Czyli jednak znowu poza punktami, ale mocne punkty. Piąty jest Power, szósty Sylwek, siódmy Sawik, ósmy Robert Kubica, dziewiąty Wojtek Tygrys, kolejne punkty dla Hondy i dziesiąty Aero. PL Bogin poza punktami. Już zjechał w ogóle, nie interesuje go, nie interesują ich w ogóle naprawy bolidu, tylko po to by zjechać. No więc cóż, dramatyczna sytuacja, ale tu z tyłu jeszcze mamy walkę Selektora i Konrada. Chociaż to już bardziej bym powiedział, że Konrad próbuje zdobyć jakąś pozycję. No, że Selekto, no Konrad próbuje wybronić pozycję, nie zdobyć. Selektor próbuje, no i ci dwaj kierowcy dojeżdżają nam już na samym końcu. Tu został jeszcze tylko Adwe i Kappa Cox, który no niestety może się poszczęścić, no będzie musiał znowu mieć pecha, no po prostu szkoda mi go, bardzo mi go szkoda. Jedzie jako ostatni, po raz ostatni przejeżdża, jako ostatni przejeżdża nam szykanę i kończy nam na pozycji 20. Ostatni kierowca, który dojechał. Więc cóż widzowie, ależ emocjonujący wyścig, można rzec. No, trwał ponad 16 minut, jak sami możecie zobaczyć. Szaj jedyny przekroczył tą minutę 16 minut. No i spójrzmy, tylko pół sekundy dzieliło tych kierowców. No i Kamix jeszcze próbuje go wyprzedzić. Ale to Szaj jest zwycięzcą, więc tak oto wygląda nasza pierwsza trzynastka na tabeli. Ja już się z widzowie z wami żegnam. Mam nadzieję, że film wam się spodobał i do zobaczenia już w następnych odcinkach. Czołem!